Na jakim etapie są prace na dzień dzisiejszy?
E, więc mamy dwie ogromne inwestycje. E, jedna to jest hostel restauracja, e, druga to jest otworzenie historycznej komunikacji, e, rekonstrukcja mostów, oczywiście murów, ścian, adaptacja też wnętrz do celów multimedialnych, edukacji, kultury, rzemiosł, które też funkcjonowały w twierdzy, bo chcemy pokazać, jak w ogóle zbudowano tą twierdzę. Więc wszystkie pomieszczenia są oczywiście już odgruzowane, odbudowują się elewacje, w, we wnętrzach są zabudowane posadzki, warstwy posadzkowe, instalacje wszystkie niezbędne. No i tak naprawdę no, czekamy na dostawy cegły, bo jest bardzo duża kolejka w, w cegielni. Cegielnia ma być zamknięta na zimę, bo nie ma węgla, więc już organizujemy cegłę rozbiórkową na przykład do przemurowywania we wnętrzach. Na szczęście mamy już zgromadzone całe drewno niezbędne do odbudowy tych mostów, więc to jest prawie że dwieście metrów sześciennych tego drewna pozyskanego z Niemiec, bo w Polsce też takich wielkich przekrojów belek nie było.
Co chcecie uzyskać tą inwestycją?
sto procent nowej powierzchni dla zwiedzania. Chcemy, żeby turysta został tutaj na cały dzień, żeby mógł spać, mógł jeść, mógł uczestniczyć w rozszerzonym programie, który nie będzie koniecznie związany tylko i wyłącznie z historią twierdzy, ale też kiny plenerowe, mappingi, no i imprezy po prostu kulturalne. Chcemy, żeby jak najwięcej koncertów wróciło tutaj do twierdzy, a to, że mamy te pomieszczenia wielofunkcyjne, ogrzewane, to niezależnie od warunków pogodowych, ten koncert będziemy mogli przeprowadzić bez obawy, że lunie, że będzie wiać i tak dalej, i tak dalej. I taki jest plan, żeby jak najwięcej twierdza żyła, jak najwięcej się działo, było głośno i, i żeby te mury po prostu były wesołe, no można powiedzieć tak, optymistycznie.
Pana pasja do rysowania. Skąd to się wzięło?
Nie, no to nie tylko pasja do rysowania, to jest pasja związana z historią fortyfikacji. Ja zawodowo zajmuję się ilustrowaniem fortyfikacji i pisaniem o fortyfikacji. To robię już od kilkudziesięciu lat, z różnymi skutkami, raz lepiej, raz gorzej, ale jest to to, co pozwala mi połączyć hobby z pracą. Tak? Jestem tym szczęśliwcem.
Jaka jest metodologia pracy?
Mojej, oj, to się zaczyna od inwentaryzacji terenowej, potem ikonografię, szukanie źródeł, potem przychodzą konsultacje, pierwsze szkice. Te szkice znów wracają do konsultacji, bo dopóki nie narysuję tego, co chcę narysować, to nie ma dyskusji, tak? Bo każdy inaczej to sobie wyobraża. No i wtedy zaczynam już działać. Jeśli mam ten zielone światło, że mogę już tą twierdzę rysować na dobre, no to wtedy wkracza pędzel, farby. Ja pracuję w technice akwarelowej, bardzo trudnej technice malarskiej. Jako jedyny z ilustratorów, jest nas chyba w tej chwili w Europie dwunastu, nie posiłkuję się w pracy komputerem. To wszystko jest ręczna robota, skąd, stąd też każdy rysunek, który powstaje, a są to rysunki wielkoformatowe, no staje się dziełem sztuki.
Jak wyglądało życie na twierdzy w Srebrnej Górze?
Na pewno nie było łatwo.
Proszę Państwa, twierdza była obiektem militarnym i była zajmowana przez żołnierzy przede wszystkim w momencie, kiedy no, nadchodziła chwila próby. Poza tym żołnierze żyli w koszarach, w których było nieco wygodniej i w których była bardziej, że tak powiem, rozwinięta infrastruktura ta bytowa, socjalna. Czyli tak, jeżeli mówimy o samym pobycie w twierdzy, musimy sobie zdać sprawę, że to są zupełnie inne czasy, że ci ludzie trafiają do twierdzy, która jest zbudowana przez architektów i inżynierów pruskich z myślą o obronie. O nich nikt nie myśli. O tym, że ktoś tam ma mieszkać, no to zaczęto dbać dopiero z czasem. Podczas budowy twierdzy srebrnogórskiej w tamtym czasie, no, dzieło imponujące, jedno z nielicznych w ogóle górskich w Europie, popełniono szereg błędów, stąd kiedy przyszła pierwsza próba wojenna, twierdza była de facto obiektem, w którym nie dało się żyć. Opisy są dosyć wstrząsające, jak brodzi się w wodzie w kazamatach, wszystko jest no, stęchnięte, niezdrowe. I pamiętajmy o tym podstawowym fakcie. Żołnierz miał być siłą, która walczy, ale o potrzeby żołnierza no, starano się, dbano tylko wtedy, kiedy no, było to jednak już niezbędne do, do utrzymania tych żołnierzy.